Nasennik motywacyjny. Wieczorna dawka motywacji od mediteusz kropka p l. Dobry wieczór, dziewczynki i chłopcy. Dobry wieczór, słuchacze i słuchawki. Dobry wieczór, mediteuszki i mediteusze. Jest piątkowy wieczór dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Imieniny Wandy, Zenona i Anatazego. Solenizantom raz jeszcze wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś również wszystkiego niemożliwie pięknego wszystkim tatom, ojcom, tatusiom z okazji waszego święta. Zapraszam na trzydzieste siódme wydanie Nasennika Motywacyjnego. Dziś o tym, jak kształtować pozytywne nawyki. Dziś o tym, jak uważność, mindfulness pomaga ci w tworzeniu trwałych zmian. Posłuchaj bardzo uważnie. Na temat uważności, tak zwanego mindfulness, powiedziano już wszystko. W wielu podcastach, wielu nagraniach, audycjach radiowych bardzo rozpisuje się o tym kolorowa prasa. Niestety w prasie kolorowej, tej popowej, popularnej, z mindfulness zrobiono jakąś karykaturę. Wszystko to tam wypisują dziennikarki, dziennikarze w cudzysłowie. Pożal się Boże, nie czytajcie tych bzdur. Zatem, co to jest takiego uważność? Uważność to bycie uważnym, skoncentrowanym, dawaniem swojej całej uwagi danej chwili, danej czynności, danemu procesowi, który się odbywa w tym momencie, kiedy go tworzysz, kiedy go czynisz. Dawanie sto procent swojej uwagi, zauważanie wszystkich tych odczuć, które płyną z tego procesu. Powtarzałem niejednokrotnie, uważnym można być podczas jedzenia, podczas szczotkowania zębów, podczas uprawy ogródka, czy wpatrywaniu się gdzieś w przestrzeń za okno albo na jakieś inne piękne krajobrazy. Uważnie można również wypełniać tabelę w Excelu. Uważność to ten moment i ten czas, kiedy całe swoje zaangażowanie oddajesz danemu procesowi i czerpiesz odczucia, które płyną z tego procesu. Z niczego więcej. To jest uważność. A zatem jak mindfulness, jak uważność może być pomocna ci w osiąganiu zmian, we wprowadzaniu zmian w twoje życie, we wszystkie te obszary życia, które z jakiegoś powodu nie klikają, ale podjęłaś albo podjąłeś decyzję o tym, że zaczniesz to zmieniać. Uwaga kierowana do czynności, którą wykonujesz, to jedno, ale zdaj sobie sprawę, że możesz być uważna we wszystkich tych elementach, które pozwalają ci na wprowadzenie zmiany w twoje życie. Nie ma znaczenia, czego ta zmiana dotyczy. Czy, czy zmiany pracy, czy znajomych, czy poszerzeniu, polepszeniu swojego dobrostanu finansowego, czy osiąganiu zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Wymieniać nie sposób, bo trwałoby to bardzo długo.
Zauważ, że aby nastąpiła zmiana w twoim życiu, musisz wykonać jakąś akcję, musisz rozpocząć działanie. Działanie, które przyczynia się do powstania, do zaistnienia tejże zmiany. Być może jest to szereg działań, które muszą być wprowadzone, aby dana zmiana zafunkcjonowała. I teraz każde z tych działań może być obdarzone przez ciebie uwagą, uważnością. Każda, każdy ten element zmiany, każdy, każdy element tego procesu może być wykonywany z uwagą. Zastanów się bardzo mocno. Być może teraz wpadło mi tak do głowy. Chcesz rozpocząć dietę w swoim życiu. I idziesz do dietetyka, on ci rozpisuje jakąś dietę, bo na przykład masz do zgubienia kilka tam kilogramów i potrzebujesz, żeby ten proces był lekki, łatwy i przyjemny, a przede wszystkim, żeby służył twojemu dobrostanowi. Więc otrzymując od dietetyka wypisany jadłospis, rozpisaną dietę, masz na niej do wykonania szereg czynności, jak przygotowywanie śniadań, obiadów, kolacji, nawadnianie się i tak dalej, i tak dalej. Teraz każdą z tych czynności wykonuj z uważnością, dawaj jej całą swoją uwagę. To naprawdę angażujący proces, ale on wpływa na twój dobrostan niesamowicie. Dlaczego? Otóż wprowadzana zmiana poprzez szereg procesów, które wykonujesz, i jeżeli dajesz im swoją uwagę, bardziej się na nich koncentrujesz, przykładasz się do tej zmiany i do tych wszystkich tych procesów, które wykonujesz, aby ta zmiana była trwała, aby działała dla twojego dobrostanu. Dajesz im swoją uwagę, dajesz im swoją uważność, a co za tym idzie, wykonujesz je dokładniej. Ktoś kiedyś mi powiedział na jednym ze szkoleń, kurde, jak ja mogę dokładniej jeść? Możesz. Nawet sam proces przegryzania, żucia, smakowania, jeżeli dajesz mu swoją uwagę, naprawdę wpływa zbawiennie na twoje odczucia, na twój cały organizm, na twój umysł, na twoje ciało, na wszystko to, co cię tworzy. Zatem, jeśli wprowadzasz jakąś zmianę w swoje życie, chcesz, żeby coś kliknęło, nie ma znaczenia, czego to dotyczy, przykład z dietą był jedynie przykładem z mojej łysej głowy. To wykonując szereg procesów prowadzących cię do tejże zmiany, dawaj im uwagę, bądź uważna albo uważny w tychże procesach. Zobaczysz, że to przynosi spektakularne efekty. Naprawdę wyniki, z których będziesz zadowolona albo zadowolony. Uwaga, kierowanie i koncentracja tu i teraz dla danej czynności, dla danego procesu. Uważność, mindfulness, jakkolwiek byś tego nie nazwała, jest czymś pięknym, co nam się przydarzyło. A tylko dlatego, że mamy zdolność do koncentracji swojej energii, swoich myśli, do koncentrowania się na wykonywaniu pewnych czynności i procesów. To jest piękne. Nie wszyscy rzekomo to mają. Prawdopodobnie zwierzęta nie potrafią być tak uważne jak ludzie. Z prostego powodu, one kierowane są instynktem. My jako ludzie zaś mamy wolną wolę i możliwość samostanowienia o sobie i bycia świadomym to, co w tym momencie wykonujemy.
Ludźmi instynkt kieruje również, ale to nie jest tak, że my jesteśmy poddani wyłącznie instynktowi, który oddziałuje na nas. Mamy też moc swojego umysłu, który jest świadomy, z którym możemy prowadzić dialog, z którym możemy się porozumiewać. Często przecież prowadzisz dialog sama ze sobą albo sam ze sobą. No ale wracając do clou tego podcastu, bądź uważna albo bądź uważny, wykonując procesy prowadzące do zmiany. To zadziała zawsze. Namawiam cię do tego dwudziestego trzeciego czerwca w piątek, w wieczór, przed, tuż przed zaśnięciem. Przemyśl, jakie procesy poczyniasz, aby wprowadzić zmianę w swoje życie i jak możesz im nadawać uważności, obdarowywać je swoją uwagą, swoim zaangażowaniem. Tak jak powiedziałem, nie ma żadnego, absolutnie żadnego znaczenia, czego dotyczy zmiana, jakiego obszaru twojego życia. Zdaj sobie sprawę, że uważność to jest ten proces, który będzie działał zbawiennie na całą zmianę, jeśli ona się dokona. Wiesz dlaczego? Dlatego, że dając i kierując energię do danego procesu, który jest elementem zmiany, robisz go dokładniej, wyraźniej i z większym zaangażowaniem. A co za tym idzie? Większe i lepsze triggery odbiera twoja podświadomość. Skupienie, uwaga kierowana do danego procesu. Gwarantuję ci, że zmiany będą naprawdę trwałe. Zresztą o uważności w zmianach będzie dużo, ale to bardzo dużo, podczas wakacji zmian, które startują już pierwszego lipca roku dwudziestego trzeciego. Bardzo cię na nie zapraszam. A tymczasem wszystkim kawowiczom z buy coffee kropka to slash mediteusz do samej ziemi ukłony zasyłam. Jesteście przecudowni. Wszystkim wakacjowiczom, bo tak was trzeba nazwać, również przesyłam całe swoje wielkie ukłony do samej ziemi. Wczoraj mieliśmy okazję z Ratyńskimi spotkać się z Jarkiem Gucem z niedalekich Gliwic koło Krakowa, to już Śląsk, może nie mówmy tak, bo się obrazi. Była naprawdę długa i twórcza rozmowa. Wyniknie z tego dla mediteuszek i mediteuszy, dla audytorium Państwa Ratyńskich i dla szerokiej publiczności Jarka Guca naprawdę wiele, ale to wiele dobrego. Tymczasem życzę Ci dobrej nocy, naprawdę super snów i wszystkiego tego, co zazwyczaj chcesz, aby w nocy odpalało. Mówię Ci do usłyszenia w poniedziałek o szóstej rano. Cześć. Nasennik motywacyjny. Wieczorna dawka motywacji od mediteusz kropka p l.